Piłkarze Pogoni Szczecin, mimo porażki z Kolejarzem Stróże, w dość optymistycznych nastrojach przygotowują się do kolejnej batalii ligowej z Bogdanką Łęczna. Przed trenerem Ryszardem Tarasiewiczem jednak trudne zadanie, jak zmobilizować drużynę, która mimo iż rozegrała ostatnie dwa spotkania na wysokim poziomie, nie zdobyła jednak ani jednego punktu.
Oni są świadomi tego, że, że, że rozegrali dwa dobre spotkania w dobrym rytmie, z dużą dynamiką w porównaniu do to, co miało miejsce trzy cztery tygodnie temu, ale nie zostali zrekompensowani. No, każdy człowiek za wykonaną pracę chce dostać jakiegoś, za dobrze wykonaną pracę chce dostać jakiegoś cukierka. W sporcie akurat ten cukierek to jest jeden albo trzy punkty.
Mimo iż zespół Pogoni Szczecin w dwóch ostatnich spotkaniach ligowych nie zdobył ani jednego punktu, wiary w awans do Ekstraklasy nie traci trener Ryszard Tarasiewicz.
Przeżywałem takie sytuacje i, i, i w dawnej trzeciej, i w drugiej lidze, gdzie na pięć czy sześć kolejek już też mówili, że, że, że mój zespół nie, nie awansuje i musimy dograć do końca sezonu. I na końcu żeśmy awansowali. Myślę, że ten scenariusz się powtórzy.
Równie wielkim optymistą jak Ryszard Tarasiewicz jest napastnik Pogoni Szczecin Vuk Sotirović.
No nie podajemy się, no gramy teraz, mamy wyjazd do Łęcznej i z Górnikiem gramy, no, no naprawdę nie mamy in, innego wyjścia niż, niż wygrywać, no ale no, do, dostaliśmy taki lekki knockout, no, także, także musimy z tego podnieść i po prostu, i po prostu w tych ostatnich meczach e, pokazać charakter i, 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 i że, że możemy i, i ja dalej wierzę cały czas w ten awans, także, także nie podaję się.
Jak mawiał Kazimierz Górski, dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe. Wiara góry przenosi, należy więc wierzyć, iż sportowcy w ostatnich pięciu spotkaniach zdobędą tyle punktów, iż wystarczy to do awansu do piłkarskiej Ekstraklasy. Ja wierzę i mam nadzieję, że większość kibiców również. Dla Pogoń T V Adam Wosik.